Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj Open Box pudełka. Już nie mogę doczekać, kiedy go otworzę, ponieważ dostałam paczkę niespodziankę od strony Vega Life Cosmetics. Odezwała się do mnie właścicielka z tej strony z zapytaniem, czy nie miałabym ochoty na taką współpracę, na zasadzie właśnie, że ona mi wyśle kosmetyki, ja jej pokażę i po prostu podlinkuję sklep. Także to nie jest filmik opłacany, po prostu dostałam produkty. Myślę, że cieszycie się razem ze mną, mam taką nadzieję, jeśli tak, zostawcie kciuk w górę, jeśli nie, to kciuk w dół, jeśli jest Wam przykro, że coś dostałam, no ale wiadomo, nie każdemu się dogodzi. W każdym razie nie wiem, co tam jest, wiem, że na stronie są produkty wegańskie, naturalne, z dobrymi składami, polskie, niemieckie, rosyjskie marki. I to też w ogóle strona, która się dopiero rozwija, także myślę, że asortyment sklepu będzie się po prostu z czasem rozwijał i powiększał. Przy zarejestrowaniu do sklepu otrzymujecie automatycznie 10% rabatu. Wiem też, że stali klienci mają rabat na stronie, także link zostawiam na dole oraz jest też prowadzony blog pod tą stronę, gdzie są jakby recenzje produktów, takie pełne recenzje produktów, które na stronie się znajdują. Także myślę, że warto zaglądnąć. Paczka po prostu przyszła tak szczelnie opakowana, że tutaj mam ostre narzędzia w postaci noża i co to jest, nożyczki, żeby to wszystko otworzyć. Tak jak już chyba powiedziałam, nie wiem, co jest w paczce, wiem, jaki jest asortyment na stronie, bo sprawdzałam, ale niczego nie sugerowałam, także jestem bardzo ciekawa, co tam się znajdzie. Także dobra, zabieram się za otwieranie. Na pewno ten film będzie trochę przyspieszony, żebym tutaj Wam nie szeleściła, ale czekałam właśnie z nagraniem tego open boxa, bo chcę, żeby to były takie moje naprawdę pierwsze wrażenia. Razem sobie to zobaczymy. Osobiście uwielbiam takie filmiki i ja się cieszę, kiedy dziewczyny coś dostają, bo nie warto tutaj nikomu niczego zazdrościć. Trzeba się cieszyć, także tutaj sobie odkrawam. Wszystko jest fantastycznie, fantastycznie zapakowane. No zobaczcie, to jest zapakowane. Po prostu masa dobroci. Widzę moje ukochane maseczki. O tej chyba nie miałam. To są maseczki oczywiście babuszka Agafia, bania Agafii, także myślę, że tutaj właściciele strony oglądają też moje filmy i Instagram przeglądają, wiedzą, co lubię. Tutaj piszę kąpiel Agafii, czyli nie bania Agafii, tylko kąpiel Agafii. Kąpiel Agafii to jest ta maska odmładzająca na mleku łosia. Ja ją naprawdę uwielbiam, chyba mi się nawet skończyła. Także poleżę sobie w zapasach. Nie muszę mówić, że lubię te maski. Tutaj maska, której nie miałam, ale wiem, ale chyba o niej trochę słyszałam, bo kojarzy mi się dziegciowa maska do twarzy oczyszczająca, do łaźni parowej. Aha, maska oczyszczająca skórę twarzy, otwiera pory i kontroluje pracę gruczołów raz, dwa razy w tygodniu na 10 minut. I ta maska tutaj ma rok na zużycie. Ja Wam też podlinkuję wszystkie produkty, które mam ogólnie, wszystkie jakieś możliwe linki do stron, żebyście sobie mogli dokładnie przejrzeć. I tutaj jest ta chyba, którą ja lubię, tak, czyli fitoaktywna, ta taka czerwona, po której wyglądam jak poparzona, na pewno też z moich daily vlogów kojarzycie. Bardzo, bardzo lubię te maski. Dalej.
Telefon poleciał, no ale dobra, nieważne. Tutaj chyba jakiś szampon Organic Shea, a nie, Shower Gel, Planeta Organica, także ja tutaj sobie to rozpakuję. I tutaj mam organiczny żel do mycia ciała z masłem shea, masłem shea, jak to woli. Fajnie, bo są właśnie naklejki po polsku. Żel pod prysznic organicznym masłem shea, 360 ml. Powiem Wam, że z pompką żelu to chyba nie miałam, jedynie te z Soap and Glory, także już tutaj to powąchajmy, jak to pachnie. Pachnie jak adwokat, jak kogel-mogel. O, bardzo jestem ciekawa, także duża, duża pojemność, rok na zużycie, fajne opakowanie, bo z pompką, trochę mi zajęło rozpakowanie go, ale powiem Wam, że jestem ciekawa. Jak wiecie, u mnie masło shea pod oczy ląduje regularnie, także jestem ciekawa, jak to się sprawdzi u mnie na ciało. Dalej widzę, mamy tutaj produkt marki Alverde. No patrzcie, wszystko jest tak popakowane, że naprawdę nie miało prawa się po prostu otworzyć. Także już tutaj otwieramy. Co my tutaj mamy? Powiem Wam, że w sumie nie wiem, co to jest. NutriCare. Coś z arganem. Bez silikonów, czyli może jakaś odżywka do włosów. Naprawdę, naprawdę nie wiem w sumie, co to jest, bo nie ma z tyłu naklejki, a ja niemieckiego nie znam, ale myślę, że to może być może jakaś maska. Maska do włosów, nie wiem, <laughs> sprawdzę i się na pewno no dowiem po prostu, co to jest. Ale myślę, że maska powinna być do włosów. Miałam kiedyś z Alverde jakieś produkty, byłam zadowolona. Tak, to chyba będzie odżywka, bo tutaj chyba jest szampon, tak, szampon, czyli Spulung. Nie wiem, to pewnie znaczy odżywka lub maska, bo tutaj myślę, że z tej samej serii właśnie jest szampon, także super. Już tego otwierać nie będę, bo wiem jak pachnie. Może jeszcze Wam powiem. Słodki, delikatny, lekki zapach, nie jest jakiś mocno przytłaczający. No, ciekawa jestem, ciekawa jestem. Także Alverde. Czy miałam coś z Alverde, czy z Altery? Powiem Wam, już nie pamiętam, bo to było tak dawno temu. Tutaj jeszcze jakiś jeden produkt z Bani Agafii, peeling do ciała masujący na 5 olejach. Wow! To może być coś fajnego. 9 miesięcy na zużycie. Patrzcie, jakie piękne opakowanie. Czarno-fioletowe, to jest z jakimiś jagodami, ale wiecie co, nie dam rady. Nie powstrzymam się i muszę go po prostu otworzyć. Pachnie jak owoce leśne, jak galaretka z owoców leśnych. I jak się go wyciska, jest taki żelowy, przeźroczysty, z wieloma drobinkami w środku, także jestem bardzo ciekawa. Ja robię sobie raczej sama peelingi, chociaż od dłuższego czasu peelingu nie robiłam, po prostu zwykłego oleju z z solą, ale to jestem ciekawa, w 100% naturalny. Zobaczymy, na ile razy mi wystarczy, także na pewno będę Wam mówiła. O, <laughs> Pumeks do stóp, jaki ten śmieszny, różowy. Ja mam teraz tą tarkę z Soap and Glory, ale może to będzie dla Andrzeja taka stopa. Fajne. Nie widziałam takich w takim kształcie pumeksów, także zobaczymy. Na zmianę po prostu będę używała. Resibo! Resibo, co my mam tu? Krem odżywczy. Bo na stronie też jest właśnie Resibo, ale jestem podjarana, to jakaś kartka na tym, na kremie. Wiecie, że olejek to jest po prostu mój taki ulubieniec, że... O. Wiedziałam, że jest na stronie Resibo, ale mówię, nie będę nikomu nic sugerowała, bo nie chcę, wiecie, nikogo naciągać, ale to też przy okazji super informacja, myślę. O, otwaram tutaj informacja dla Was. Moment. O, nice! Ach, super. Tutaj mam kartkę z Mikołajem. 98,8 produktów pochodzenia naturalnego. Zawiera ekstrakt z alg, olej z pestek moreli, olej z orzecha brazylijskiego, omega-3, glikosol. Cokolwiek to znaczy, jestem podekscytowana. 50 ml, pompka typu airless. Tutaj mi przez przypadek tak mocno zrywałam, że aż wyleciało opakowanie, ale krem wygląda, no może będę pokazywała, to bardziej produkt wygląda w ten sposób. Bardzo duży, ale jestem podjarana. Nie będę go na razie otwierała, bo mam kilka innych produktów, ale myślę, że go włączę w swoją pielęgnację. A, karteczka mi spadła. Karteczka z Mikołajem. O, proszę bardzo. Vega Life Cosmetics, dziękuję za zaufanie. Życzymy spokojnych, ciepłych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Również dziękuję. O, muszę sobie to oderwać. O, i pójdzie jako pierwsza karteczka, także z kremu jestem bardzo podekscytowana. A to jeszcze nie wszystko. Kolejny produkt z Bani Agafii. Regenerujący szampon do włosów. Miałam z tej serii regenerujący chyba odżywkę i byłam zadowolona. Także tutaj mam jeszcze szampon. Powiem Wam, że ja uwielbiam tą szatę graficzną tych produktów z łaźni, z Kąpiel Agafii. Dobra, niech będzie Kąpiel Agafii. Uważam, że opakowanie jest naprawdę fajne. I też super na prezent, bo te produkty też nie są drogie. Też w 100% produkt naturalny, szampon na organicznych olejach, bogaty w mikroelementy, witaminy, idealny dla intensywnej regeneracji suchych, osłabionych włosów. Miałam włosy przesuszone na końcach i muszę mocno je regenerować, także myślę, że super produkt. I też takie saszetki myślę, że są fajne właśnie w podróż, bo nie zajmują dużo, dużo miejsca, a na kilkanaście razy to na pewno nam wystarczy.
Dalej tutaj też coś widzę z Alverde, jakiś olejek. Także odpakowujemy wspólnie, razem. Olejek, 5 olei, argan i dalej nie przeczytam, to jest marula, bo po niemiecku to ja nie czytam, a tutaj nie ma niestety naklejki. Czy jest po polsku, jest po czesku. Oczywiście po polsku nie ma, ale to jest olejek. Podejrzewam, że to jest olejek do ciała. Super. O, jakie fajne opakowanie szklane z pompką. No, zobaczcie. Ile tutaj mamy na zużycie? Mamy tutaj datę, czy datę od otwarcia. 2017 lipiec. To też jest ważne, myślę, żeby sprawdzać właśnie daty w takich produktach. 2018, krem 2017. Te maski to są na rok od otwarcia. Już powąchamy olejek. Bardzo delikatny, praktycznie bym powiedziała niewyczuwalny zapach, także do nawilżania ciała. Może do olejowania włosów też się sprawdzi. Nie wiem, dajcie mi znać, jeśli używacie tych olejków z Alverde. Ja zawsze zazdrościłam dziewczynom chyba też chyba z Alverde, z Rossmanna te olejki, które były. Używałam lata temu w Polsce, to jakoś nie mogłam go kupić, nie mogłam go dostać. Wiecie, to jeszcze nie wszystko. Też nie wszystko. O, coś z Sylveco. Lniana maska do włosów. Widziałam już tą maskę na czym? Na innych kanałach i dziewczyny chwaliły, bo Sylveco do włosów to miała ten brzozowy szampon, czy balsam do włosów, także maska, super. Bardzo jestem ciekawa. Piękne opakowanie, taka bardzo polska stylistyka. Lniana maska do włosów. Hipoalergiczna maska do włosów z ekstraktem z nasion lnu zwyczajnego i olejem kokosowym. Przeznaczona jest do pielęgnacji włosów suchych i łamliwych. Jest bogata w składniki nawilżające i odżywcze. Już tutaj Wam otworzę, powiem jak wygląda. Olej len zwyczajny, olej kokosowy. Te opakowania Sylveco też są fajne. Tutaj otwieramy. Mam taką zakładkę. Opakowanie większe jak peeling, który mam też z Sylveco. Także powąchamy razem. Ile ma jeszcze na 6 miesięcy. Ale opakowanie nie jest jakoś bardzo duże, także myślę, że nie będzie problemu z użyciem. Też bym powiedziała, że jest bezzapachowa. Tak wygląda. Bardzo gęsta, jak jakieś, patrzcie, masło niemalże do ciała, ale w dotyku jest taka puchata, piankowa, także o super, zobaczymy jak będzie się sprawdzać. Na bieżąco we vlogach, po prostu na bieżąco w najbliższych tygodniach będę Wam zdawała relacje, jak te wszystkie produkty się u mnie sprawdzają, ale tutaj testowania, a testowania. Tutaj mam jeszcze kopertę? Jeszcze mam kopertę?
Wiecie, co jest napisane? Że przysłają mi skromną paczuszkę. To jest skromne, z nadzieją, że trafi się w Pani gusta i sprawi się odrobinę radości. Odrobinę! Nie chcę tutaj skakać i się podniecać, żeby niektórych ludzi nie irytować, ale produkty są naprawdę mega. Tym bardziej, że jak wiecie, jestem na detoksie zakupowym i takie paczki sprawiają mi po prostu warto jeszcze większą radość. O, tutaj widzę, że coś, co miałam, ale coś, co mi się użyłam, bo zużyłam, ale nie do końca mi się sprawdziło. To jest, może nie dootwierała, to jest żel do mycia twarzy z Biolaven. On jest ok, ale taki dla mnie bez szału. Pamiętam, że mi nie uczulał, nic mi złego nie zrobił, nawilża i odświeża. Taki fajny na dzień do domywania makijażu, myślę, że jest zbyt lekki, ale mam jeszcze jeden krem, mam jeszcze krem z tej serii i mam właśnie dać komuś na prezent, z kimś się w sumie widzę jutro, także myślę, że Renia, żeby o, spadło, ale że będziesz na pewno zadowolona. Dalej, tutaj jeszcze mam z Biolaven płyn micelarny. Powiem Wam, że akurat płyn micelarny mi się skończył. Czy ja ten miałam? Też był taki chyba taki w porządku. Nie był tak mocny jak ten płyn z czego ja to miałam ten płyn? Trochę lżejszy jak z Garniera. Do domywania oczu myślę, że zbyt lekki, ale do takiego drugiego demakijażu jak najbardziej, tym bardziej, że tonik mam, tonik mi się skończył, mam jakiś taki na zastępstwo ze sklepu, taki zwykły drogeryjny. No i tego na pewno też będę chętnie używała. Także widzicie, paczka naprawdę na bogato i nie bójcie się, bo tutaj pisze, że jest olejek z pestek winogron i olejek lawendowy. To bardziej pachnie jak napój z Heleny winogronowy. To nie pachnie jakoś mocno, wolę lawendą, to nie pachnie, to pachnie takim słodkim napojem winogronowym. To jest chyba tak 6 miesięcy na zużycie i data to jest sierpień 2016, także bez problemu. Oh my god, od razu mi się skojarzyło z Agnieszką, z Niesią z Londynu. Mythos Body Butter, oliwka i miód. To są greckie kosmetyki, z tego co pamiętam. Także tutaj sobie już odkroję, zobaczymy. Nigdy nic nie miałam z tej firmy i chętnie, chętnie użyję. Ładne opakowanie, takie dosyć proste. Na pewno kojarzycie ten produkt. O, widać, że było dobrze zamknięte, bo jest tutaj taki jakby dzyndzelek zabezpieczający. Czy jest po angielsku, czy się jest po polsku? Nie ma po polsku, ale oliwka z miodem. Czas otwarcia 12 miesięcy. Także ok, otwieramy. Dodatkowo jeszcze tutaj jedno zabezpieczenie. Ciekawy zapach, powiem Wam.
Pachnie jak oliwka, nie jak oliwki, tylko jak oliwka właśnie z miodem wymieszana. Body butter, ale masło nie... O, ale jest gęste. Nie jest tak gęste może jak masło z The Body Shopu, ale myślę, że niewielka ilość wystarczy na użycie. Powiem Wam, że trochę zaniedbałam się, jeśli chodzi o nawilżanie. Mam tych produktów trochę pootwierane, ale na pewno poużywam. Napiszcie mi, czy znacie jakiś ten produkt. Chyba Agnieszka też właśnie masło polecała wtedy tak mocno, to już było lata temu, czy krem, ale od razu mi się firma właśnie z Niesią naszą kojarzy. I tutaj jeszcze cztery produkty. Rokitnikowa pomadka z Sylveco. Ja mam tą pomadkę z peelingiem, bardzo ją lubię, uważam, że jest świetna. Jak za cenę ciach, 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 ciach. Jak za cenę 10 zł, to myślę, że jest super alternatywą dla peelingu z Lusha i też jest bardziej wygodna, bo jest wysuwana. Tutaj mamy ochronną, czyli coś, co mogę sobie na przykład zostawić w aucie. Naturalna ochrona przed słońcem, wiatrem, mrozem z Ja uwielbiam tą serię, w ogóle wszystkie kremy z Sylveco bardzo lubię, na pewno do nich będę systematycznie wracać. Co mnie tutaj tylko martwi o zapachu cynamonu. I tutaj mamy 6 miesięcy od otwarcia, tamta ma chyba 3 miesiące. No już zobaczymy, jak pachnie, czy jest jakaś mocno, mocno cynamonowa. Opakowanie takie standardowe, jak to takie pomadki właśnie ochronne. Kolor typowo betulinowy, pachnie trochę cynamonem, także jeśli lubicie takie właśnie świąteczne zapachy, to myślę, że będzie to coś fajnego. Ja ufam marce Sylveco i czuję, że ta pomadka będzie taka bardzo mocno nawilżająca, taka olejkowa, no bo betulina świetnie mocno nawilża i te kremy też myślę, że z betuliną są super na okres jesienno-zimowy, ale tak jak mówię, nie mam nic w samochodzie, a często gdzieś idziemy bez torebki, bez telefonu, po prostu wychodzę i mi brakuje, także na pewno ta pomadka powędruje do auta, chyba że tak się w niej zakocham, że zostanie tutaj na toaletce. I tutaj jeszcze trzy produkty. Ten film się nigdy nie kończy. Coś niebieskiego w takim odcieniu baby blue, ciemnego baby blue. Ten film długo trwa, no ale to jest też podziękowanie dla firmy, że coś miała ochotę, dla firmy, dla strony, że miała mi wysłać. Że miała ochotę mi wysłać. Już jestem tak podekscytowana, że nawet nie myślę, czy poprawnie mówię. Ale co my tutaj mamy z też Alverde. Zabijcie mnie, nie wiem, co to jest. Widzę tutaj jakiegoś kwiatka z limonką i to może być... Nie wiem, co to może być. Wygląda w ten sposób. Może to też coś do ciała lub do włosów. Zabezpieczone folią. Oczywiście otworzę, no bo nie byłabym sobą. Chcę wiedzieć, jak produkt pachnie, mimo że nie wiem, do czego jest.
Pachnie, coś takiego już miałam, co tak pachnie. Właśnie bardzo jak skórka z cytryny, ale taka nie kiblowa, tylko taka naturalna. I czy to może być masło też do ciała? Chyba masło do ciała, bo się dosyć <laughs> fajnie wchłania. Ale na skórze zapach tak trochę ginie, nie jest tak mocny. Podejrzewam, że jest to masło do ciała. Fuzz Butter, czyli jakieś masło. Masło do ciała. No, te produkty są wegańskie czy wegetariańskie? Chyba Alverde chyba jest wegańskie, o ile kojarzę. Także wybór kosmetyków też dla wegan jest spory. No, w sumie ta strona jest tak bardzo dla wegan skierowana. I tutaj mamy dwa kremy też z Alverde. Deo Cream, czyli dezodorant w kremie. Miałam jeden naturalny dezodorant właśnie z Ecolab, ale on był w formie takiej kulki, wodnistej kulki i on po prostu oblepiał mi pachy i w ogóle nie chronił. Ładnie pachniał, ale nie było tu żadnej ochrony. A wiecie, że ja szukam dezodorantu naturalnego, cały czas używam nienaturalnego, także może się akurat tym razem trafi coś, co naprawdę, naprawdę fajnie działa. Także otwieram. Ciekawa jestem. O tym produkcie konkretnie nie słyszałam. A, jeszcze tutaj opakowanie. <laughs> Zakrętka mi została. Bo jest tak mocno właśnie dobrze zapakowane. I to właśnie jest dezodorant taki wyciskany. Może go tutaj sobie trochę taki lotion. Bardzo delikatny w zapachu. Bym powiedziała, że bezzapachowy. Pachnie dla mnie jak jakaś tarta z Yankee Candle. Właśnie. I to jest chyba o zapachu trawy cytrynowej, tak. Tyle się domyślę z opakowania. Także jestem naprawdę bardzo ciekawa i we vlogach możecie się spodziewać update'u. Produkt dla wegan. Jest znaczek wegan. Bardzo, bardzo jestem ciekawa. Zobaczymy. Zobaczymy, kochani. I ostatnia, ale na pewno nie najgorsza rzecz, to jest chyba krem do rąk. Mój krem do rąk z Lusha po prostu jest już na takim dnie, że w samą porę po prostu produkt do mnie przyszedł i może się fajnie sprawdzi. Jeśli będzie też tak mocno nawilżał jak Lush, to przy nim zostanę, nie będę kupowała nowego Lusha. Już, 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 otwieramy, sprawdzimy. Ja lubię takie gęste kremy. Kalendula, czyli to jest pewnie ten kwiatek, ale co to jest za kwiatek, to nie wiem, bławatek? Pewnie nie, pewnie źle trafiłam. 75 ml. Już mi się tu pewnie wszystkie zapachy pomieszają, ale zobaczymy, jaka jest konsystencja. O, widzicie? Gęsta. Taka, jakbym powiedziała, jak maść.
Zapach jak herbata z cytryną i miodem to dla mnie pachnie. Albo te zapachy już mi się tak zmieszały. Mam wrażenie, że jest taki dosyć treściwy, jakby lekko olejkowy, ale przy tym się szybko wchłania, także nie wiem, zobaczymy. Ponad 20 minut gadania, pewnie trochę mniej, bo wycinam te wszystkie, ten cały proces odpakowywania, także pudełko jest naprawdę na bogato. Wszystkiego będę używała, szampony, coś do ciała. Najbardziej przyznam, że cieszy mnie Resibo, bo jestem niesamowicie ciekawa też tego olejku, także intensywna pielęgnacja na bogato, produkty z Bani Agafii, coś na zapas. Jedyny produkt właśnie, który, tak jak mówię, miałam, jest ok, ale taki bez szału, to jest ten żel z Biolaven, ale za całą resztę naprawdę chciałam bardzo, bardzo podziękować, jest tego tutaj dużo, to naprawdę wartościowa paczka, zresztą tam z tyłu się chichra. Chciałam opanować sytuację w pokoju obok, ale kończąc myśl, powiem Wam tylko, co mam na ustach. Mam pomadkę z Maka, to jest pomadka w wykończeniu Frost, odcień Fabi. Tak wygląda na moich ustach, którym za chwilę zmywam, to nie wiem czemu się to jeszcze poprawiam. Jeśli chodzi o paczkę, powiem Wam, że jestem naprawdę wdzięczna, jest mi miło, że to do mnie ta propozycja została skierowana przedstawienia Wam sklepu oraz asortymentu. Myślę, że asortyment jest naprawdę bardzo fajny, bo widzicie, że właśnie Sylveco, które wiecie, że bardzo lubię, maseczki, kąpiel Agafii, no krem z Resibo mnie bardzo mocno cieszy. Jestem ciekawa tych produktów, coś do olejowania, do dbania o siebie, no super, jestem naprawdę wdzięczna, jest mi miło i jeszcze raz z tego miejsca dziękuję. Mam nadzieję, że ten film był wystarczającą formą jakby pokazania mojej wdzięczności za tą paczkę, bo ja doceniam, że ktoś miał ochotę to właśnie do mnie to wysłać, a nie do kogoś innego, powiem szczerze. Także z tego miejsca jeszcze raz bardzo dziękuję Wam, zostawiam wszystkie linki na dole i pamiętajcie, że przy pierwszej rejestracji macie automatycznie minus 10% na swoje zamówienie. Myślę, że warto zaglądnąć. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Stawcie kciuki w górę, jeśli film się Wam podobał. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo jeśli komuś się nie podobał, to niech nie zostawia kciuka w dół, bo będzie mi przykro. Także to tyle na dzisiaj. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Widzimy się pewnie jutro. Pa, pa.